Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, witam was w kolejnej krótkiej piłce. Ale już to jest takie preludium, ostatnia krótka piłka na tą chwilę przed wznowieniem mojego kanału, aktywności na moim kanale, mojej. To już jest kwestia kilku dni dosłownie. Chciałbym powiedzieć maks tygodnia, ale <laughs> na pewno chyba raczej nie. Jest mała szansa, że to będzie maks tydzień, raczej kilka dni. I będą na nowo się pojawiały materiały na tymże kanale właśnie moim. I chciałbym tutaj, kurde, powiedzieć wam coś o przyszłych seriach, już takich, które wybrałem w 100%, ale też nie do końca. Na pewno zaczną się pojawiać i od tego zacznę H1Z1 trzy serie, słuchajcie. Będzie to Brygada RR, czasami moje solo zagrania, ale myślę, że częściej na chwilę obecną taki jest plan, że częściej będzie to Battle, nie Battle Royale, tylko Brygada RR. Także Ryuk, Div, Krzysiek Wer, Recek, kurde, i jeszcze inni. <laughs> Szykujcie się, odezwę się do was na dniach dosłownie. Może dzisiaj, nie, dzisiaj już nie, ale jutro, pojutrze się do was zacznę odzywać. Ci, co już rekrutację przeszli, ci, z którymi już rozmawiałem, jeśli nadal wyrażacie chęć zagrania wspólnie ze mną oraz z kamratami moimi, czyli chcecie należeć do brygady RR, napiszcie to. Jeśli jest jakoś już odmiennie, inaczej, już nie jesteście chętni, aby należeć do tejże właśnie brygady, to też to napiszcie. Ok, to będzie to jedna seria. Będzie też seria Battle Royale w kooperacji dwu lub Kataklizm pięcioosobowy Battle Royale. To też mi się wydaje, że będzie rzeźnia i będzie miodzio. Ta. No i będzie jeszcze H1Z1, całkiem trzecia, nowa seria. Ale o tym na razie dowiecie się, zobaczycie. Myślę, że powinno się części z Was spodobać. No, ja już to chyba nawet mówiłem wcześniej kiedyś. Ale z H1Z1 pocisnę trzy serie i to będzie na początek tak. I na początek jeszcze też od razu pocisnę Cities Skylines, ale będzie to całkiem nowa odsłona tej gierki. No, zobaczycie, o co chodzi. No, zobaczycie. I będzie maksymalnie zmodowana. Jest, kurde, no ogromna masa modów. Miałem już wgraną w Cities Skylines masę modów, ale teraz jest wgrane z dwa, może trzy razy tyle. Naprawdę jest ogrom tego, ogrom. I całkiem to będzie inaczej. Zobaczycie, o co chodzi.
I właśnie od tych dwóch gier zacznę, czyli H1Z1 oraz City Skylines. I stopniowo potem będzie wchodziła FIFA 16. Z FIFA 16, słuchajcie, będzie strzał w dziesiątkę, czyli 10 paczek otwieranych. Tak, to miało miejsce już w FIFA 15. Myślę, że raz, dwa razy w tygodniu taki strzał w dziesiątkę, pack opening będzie wrzucany do mnie na kanał. Oraz zastanawiałem się nad karierą zawodnika, karierą menadżera. No i popatrzcie, ja tu w zeszłym roku puszczałem karierę za menadżera, kariera zawodnika już znikła, to jest playlist, ale jest gdzieś tam. I to dosłownie po 5 odcinków wrzuciłem jakoś, nie wiem, straciłem wenę. Przestało mi się chcieć w to grać, chociaż oglądalność była dość znaczna, jak na mój kanał. I to jeszcze ówczesny mój kanał, zeszłoroczny, gdzie tych subskrypcji zdecydowanie mniej było. No bo zająłem się wtedy futem po prostu, Ultimate Team, jakoś się zakochałem bardzo w tym i tyle. Myślę, że w tym roku nie będzie inaczej, ale nie będę cisnął też z kariery zawodnika i karierę menadżera dwóch serii. Wybrałem, że po prostu pocisnę karierę menadżera. Tutaj zaczynałem od Podbeskidzia i w tym roku też to będzie Podbeskidzie. No bo BKS z naszego miasta niestety śmiga w niższych ligach, więc na lokalny patriotyzm postawiłem na Podbeskidzie po prostu. Jaki będzie cel? No <laughs> łatwo się domyślić. <laughs> Ale więcej powiem już w pierwszym odcinku FIFA 16. Ona tak gładko wejdzie. Nie będzie w dniu premiery, od razu wam mówię. Dziś jest 22, premiera jest, przepraszam, bodajże w czwartek. Czekajcie, zaraz to luknę. Premiera jest bodajże w czwartek. Daty premier. Najbliższy miesiąc. FIFA 16. Tak, w czwartek jest, dobra, okej. A ja pomyślałem, że zacznę to puszczać jakoś tydzień później, czyli albo więcej. No nie wiem, zobaczymy. Na początku września, października spodziewajcie się FIFA. Tydzień, no może 2 tygodnie później, zobaczymy. Jak te pierwsza taka fala przejdzie i wszyscy nagrywający FIFA 16 albo będą ciśli ją dalej, albo się wykruszą. Ja chcę tą falę po prostu minąć, taki jest plan. Potem gładziutko też przejdziemy w październiku, myślę, jeszcze do The Forest. Dawno zapowiadana seria u mnie. Ja o niej też już jeszcze dawniej myślę.
Wyraziliście chęć, żebym nagrywał z Foresta i mi się ten pomysł bardzo, bardzo podoba. Forest będzie na pewno. I przejdziemy też jeszcze do Kerbali. To będzie te 5 serii, to dwie na początek, tak na szybciocha i potem te trzy gładkie, czyli FIFA 16, Forest i Kerbal. Mam jeszcze upatrzone dwie gry. Czekajcie, muszę na tą drugą kartkę. Tak, jeden Tycoon. Ale jaki wam nie powiem. Ha, ha, ha. No i tutaj jest, ale to jest dopiero premiera na listopad, więc całkiem prawdopodobnie, że Risena trzeciego jeszcze bym sobie opykał, albo Fallouta czwartego. Bo te dwie gierki jeszcze nie zostały przeze mnie opykane, a siedzą i czekają na swoją kolej. No właśnie. Piszcie w komentarzu, czy chcecie szybciej Far Cry'a trzeciego, czwartego, <laughs> trzeci oczywiście już był, czy Risena trzeciego. Bo ja chętny jestem na oba te tytuły. To było chyba na tyle. Czekajcie, o H1Z1 powiedziałem. Tak.